Witam serdecznie. Mam do wykorzystania 6 energii najazdów, także postanowiłam, że ponajeżdżam przeciwników, którzy mają wyższą ilość punktów mocy na drużynie, dlatego że ja nie muszę teraz żadnej skrzyni wypełniać, więc mogę sobie popróbować różne nowe zestawienia. No i tak sobie pomyślałam, że może nawet spróbuję zaatakować drużynami mono, którymi ja normalnie nie atakuję mono. Zazwyczaj atakuję formacją 3-2, ona mi się najbardziej sprawdza, także z mono czuję się bardzo niepewnie. Ja mam swoją teorię na temat tych drużyn mono, może kiedyś zrobię nawet o tym wideo i wytłumaczę, jak według mnie powinno być, jakich bohaterów się powinno w nich wykorzystywać. Ok, ale wracamy do moich najazdów. Jestem w mojej wieży strażniczej. Zaczynam oczywiście od dołu. Ok. Co my tutaj mamy? 3,5 tysiąca mocy. Ok, spróbuję mono. Dopiero teraz właśnie atakowałam machinę wojenną, także to jest moja drużyna z machiny. Więc zobaczę, czy sobie poradzi z przeciwnikiem, który jest ile? 6, prawie ponad 800 punktów wyższy. Tak patrzę też na ustawienie tego przeciwnika. Ach, to jest nie najlepsze ustawienie. Flint żółty to jest bohater, który powinien być jako tank, a jeżeli nie jest jako tank, to drugą opcją jest flank. Zdecydowanie nie powinien być na skrzydle, ponieważ on daje kontratak dla swoich sąsiadów. Talia, ja nie lubię snajperów, tych, którzy uderzają w jednego bohatera jako tanków. Potem dwóch w tym samym kolorze trzyma się za ręce. Też to nie jest moje ulubione zestawienie, ale ja nie biorę z klocków żółtych żadnych. Normalnie bym wzięła w moim zestawieniu 3-2. Robię mono przeciwko tankowi, zobaczymy jak pójdzie, ok. Tak, od razu widzę, że będzie pod górę. I to jest właśnie typowe dla drużyn mono, że albo dostaje się super plansze, klocki się układają, albo po prostu jest masakra i tylko patrzymy, jak nam giną wszyscy bohaterowie. To jest oczywiście posłucha. Oh dear, oh dear. Teraz mi oczywiście jeszcze Edge'a nie zaktywowało. Uff. Dobra, ilu zginie? Prawie wszyscy. Pff, Cool. Och, jak ja nie lubię grać mono. <laughs> Tara-ta-tam. O, bye bye, królik. Okej, no więc to było mono, oczywiście fiasko. Więc teraz spróbuję ustawić to po mojemu, czyli trzech bohaterów niebieskich i dwóch żółtych. Zobaczę, jak to mi pójdzie. Dwóch żółtych. Pa, pam. Nie, tych wezmę. Tego, tego. Który niebieski? Ten niebieski z powrotem. Od razu się układają kolory lepiej. Wciąż nie jest to jakaś rewelacja, ale jest lepiej. Super, żółte mi się podładowały. Upsi daisy. Come on. Zabiję tego? Tak. Flint mi się aktywuje teraz. Okej. O, może jeszcze nie. Nie mogę ruszyć tego niebieskiego po lewej stronie, dlatego że mi aktywuje mi Flinta. O, no to nie był dobry ruch. O właśnie.
Dobra, skupiamy się teraz. Jeszcze raz. Co ja mam? Niebieski, niebieski. Tego wezmę. Zmienimy go. Trzecie podejście. Pa, pam. Tak, ściągnęłam dwa klocki niebieskie na ten układ, dlatego mi się udało usunąć talię. Ok, atak up. A ten walas mi tak, uniki mi takie robi, jak baletnica po prostu. Kogo się bardziej obawiam? Tego pana. Okej, tutaj mam układ dobry na bombę czerwoną, no ale chyba ją muszę poświęcić i spróbować uderzyć w... O, nie chciałam, żeby mi się aż tak układało dobrze, ale nie, niebieskie go załatwiły. Okej, cool. <laughs> A się Flint wysilił po prostu w tym rogu. Okej. Kolejny. Czyli tam było ponad 800 punktów różnicy. Zobaczmy. Bolszoj. O, interesujące. To się aż prosi na mono. Więc okej. Niech będzie mono. Nieduża różnica w mocy, więc to się może udać. Zależy, czy mi Flint odpali, czy nie. Cały problem będzie taki, że żółty jest słaby w stosunku do żółtego, czyli będę słaba w stosunku do Flinta. Więc mam nadzieję, że mi nie usuną mojego Rexa, dlatego że Rex będzie to jakby głównym bohaterem moim, który będzie miał za zadanie zneutralizować Flinta. Się zastanawiam, czy nie wziąć Famkę też zamiast jednego z tych uderzających. Okej, spróbuję może Famkę. Cool.
O tak. To mi powinno naładować. Tak, Rex naładowany. Ok, czyli Rexem uderzy w Edge'a. Powinien to usunąć kontratak. Bardzo dobrze. Ech. Chyba też największym zagrożeniem jest Edge. Famkę podniesie mi atak trochę. Teraz tak, posłucha klocków oczywiście. Dobrze, że on nie ma tam lekarza, bo tu już w tym momencie, gdyby on miał lekarza, to w tym momencie by się już podleczył i miałabym z głowy. Alright. <laughs> Wciąż nic nie naładowało. Och, jak ja nie lubię mono, naprawdę. Uff. Teraz mogę tylko patrzeć, jak mi giną bohaterowie. Tak jest. Och. Alright. Och, nie wiem, jak to wygrałam. Naprawdę. W pewnym momencie już myślałam, że to już koniec. Skrobałam po prostu dno beczki po te klocki. Och. Chyba nie trudno powiedzieć, że nie jestem fanem tej formacji, no ale jak już powiedziałam, że nie będę próbować, to ją próbuję. Dobra. 3400. O, tutaj nie muszę nikogo usuwać, więc wezmę sobie o, Katalinę wezmę. Alright. <laughs> Oh God. Oh my God.
Jeżeli potrzebowałam przypomnienia, czemu ja nie chcę robić tych mono, to po prostu w tych walkach teraz mam wszystko, cały ten koszmar mi wrócił. Chyba będę musiała terapię przejść <laughs> po tych walkach dzisiejszych. O mój Boże. Co to za masakra jakaś. O. Okej, Bridget ruszę w takim razie. Uuu. That's bad, that's bad. Jak sobie go podładowałam, to mi się Aiko mi odpaliła oczywiście i wszystko mi usunęła. Dobra. E, bijemy jakiś tych bohaterów. Wciąż jeszcze go nie skończyło. O matko. Dobra. Come on. Tak, ta się jeszcze będzie tutaj uniki mi robić. Uff. Cool. Aiko mi odpali. Dobrze. Oh my god. Cool. Teraz tak, uderzy mi w jednego z tych bohaterów. Wolałabym osobiście, żeby mi uderzyła w Jonaha. Oh. Oh no. Oh god. Dobra. Bye bye. Oh my god, znowu wygrałam. Ale to nie, to jest nie warte tego stresu, naprawdę. Dobra, następny. Em, znowuż ma fioletowego tanka. Oh, Tutaj nie jest tak źle. On nie ma znowuż lekarza, co jest zawsze dobre. Ma Jakoba, który podnosi atak i Boomer, jeżeli Boomer odpali, to ona tak, nie lubię tych, którzy atakują wszystkich wrogów, dlatego że trzygwiazdkowi bohaterowie, jeżeli zaatakowani są przez czterogwiazdkowych, którzy atakują wszystkich, to po prostu giną jak muchy. No dobra, zobaczymy. Ostatnie mono. Susza, susza. No i to jest to, co mówię. Jak Boomer odpali, to Boomer jest generalnie kiepskim um, bohaterem, ale niestety jak się ma słabych swoich bohaterów, się ma kiepskich, to niestety nawet on potrafi nas zmiażdżyć. Okej. Alright. Nie było szans. Dla mnie ataki mono są chyba, nie wiem, najbardziej, to jest największy hazard jest związany właśnie z atakami mono. Jak plansza wyschnie, to po prostu nie ma szans się z tego wybronić. Tutaj nie wiem, nie pamiętam, chyba nawet ani razu mi się nie naładowali bohaterowie. Okej, to na tyle. Dobrze, że ja też to nie była wojna, nic zresztą na wojnie, ja bym nie ruszyłabym mono na wojnie. Ale no nie ma sprawy, tak jak mówię, to było bardziej dla zabawy, dla treningu niż czegokolwiek innego i chyba dla utwierdzenia się w przekonaniu, że monoataki nie są dla mnie. Okej. Wpiszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione formacje, czym lubicie atakować, co wam bardziej odpowiada i do zobaczenia w następnym wideo. Pa, pa!